Powrót gołębia. <laughs> Gołąb kontratakuje. No przecież teraz chodzi koło klatki. No właśnie, musiałem zamykać drzwi.
Ziomek, jak tak będziesz odpierdalał, to kurwa, ty ręce nam będą bolały nas. O, albo nie tam właśnie, no. Napij się wody. Kurwa, tam masz na dole. Wyląduj na dół. No pa. Napij się, napij się, no. Jeszcze znalazłeś coś? No. A wody się napij. Napij się wody. Tam.
Będzie słyszeć.
Wody się napij. Proszę cię, wody się napij. Okej? Jesteś zajebisty. Spoko. Tylko nie sraj na nas, okej? Wygraj te mistrzostwa. Wygraj te mistrzostwa, mordo. Tak. Jesteś kurwa najlepszy, pamiętaj. Najlepszy jesteś. Co? Mam ci jeszcze dać? Jeszcze głodny jesteś? Kurwa. Dam ci. O, kurwa, wykończysz mnie. <laughs> Kurwa, wykończysz wujka. Proszę. Wykończysz wujka. Ale jest kurwa dobry swój. Co? Przewróć se kurwa, co nie umiesz? <laughs> No. Okruchy też jedz. Okruszki też są dobre. Jedz wszystko ładnie. Wszystko ładnie jedz. I wygraj te mistrzostwa. Kurwa, telefon wypadł. <laughs> Przepraszam. Ty jebany dobry jest, nie? Chcę, podwieczorek chcę, ty. <laughs> Deser chcę jakiś. No i co, jeszcze raz? O Boże. Ale mamy ziomka, co?
No.
Ja nie wierzę w to. A że ja nie wierzę.
Tak już żeśmy się z 10 minut zakumplowali.
No. Takiego ziomka mamy, że ja nie wierzę normalnie.
Nakarmiliśmy 3 razy zaobrączkowanego ziomka. Napoiliśmy, teraz dajemy jedzenie.
Czyli trzy razy żonaty.
O, jak strzela. Trzy razy żonaty. Nabierze siły i... Dobra, pożegnanie mistrza. Znaczy pożegnanie mistrza. Leć, leć! Nie chcesz lecieć? Leć! Dlaczego nie chcesz lecieć? Najadłeś się, zjadłeś wszystko. Połamał cebulę, no nie, co za gołąb w ogóle, no nie. Właściciel musi zapłacić, a że właściciel musi zapłacić.